No deszczyk wiedzie. Na nią przyjdzie druga, trzecia albo co najmniej druga, która prawie dziewięćdziesięcioletnia ciocia powiedziała mi, że trzeba zrobić takie nacięcie. Potem z córką grałem w kółko i krzyżyk jeszcze. Ta kratka sprawia, że ściana pęka w sposób kontrolowany, a jednocześnie następna warstwa lepiej się przywiązuje do niej.
Jak nagrywam.
I teraz zobaczcie, w, w tym bloczku, jak te rogi troszeczkę ubijemy tutaj, mamy dużo słomy, która ma w sobie powietrze, która jest izolatorem. Słoma ma często zamknięte przestrzenie powietrzne. I to daje ciepło takiemu bloczkowi. Gdybyśmy bardzo to ubijali, to część tych, tych, tej przestrzeni powietrznej byśmy zlikwidowali. E, takich bloczków w Polsce raczej się nie produkuje masowo. To są ludzie, którzy tak chałupniczo to robią, jak my tutaj to zrobiliśmy. To jest produkcja naszych bloczków. One były produkowane na zewnątrz, na działce, a suszone były częściowo pod wiatą, która była zbudowana na działce, a w większości w budynku, który już stał. Czyli była konstrukcja domu, która była zadaszona i w środku I w środku te bloczki stoją. Kiedy wieją silne wiatry, kiedy deszcz potrafi padać poziomo, o tą słomę się obawiamy. Dlatego z tej technologii zrezygnowaliśmy. Natomiast jeżeli się okaże, że takie domy stoją w Polsce, w Polsce, w naszym klimacie pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, nic się z tym nie dzieje, to ta technologia jest dużo tańsza, jest szybsza i na pewno jest cieplejsza.